Dzień dobry, kolejny dzień, niedziela, już ponad tydzień w podróży. No właśnie przyjechałem tutaj na terminal promu i będę płynął do Montevideo dzisiaj, czyli do Urugwaju. Jestem już na terminalu, a firma, która pływa na tej trasie, nazywa się Colonia Express. O, właśnie tak się nazywa. <laughs> Jakby ktoś kiedyś miał ochotę popłynąć, przepłynąć przez Rio de Plata. A tak w środku wygląda w terminalu. Mała poczekalnia i tam odprawa. No chyba w zasadzie można powiedzieć, że już jestem w Urugwaju, bo no, teoretycznie jeszcze jestem na ziemi argentyńskiej, ale już była kontrola paszportowa argentyńska i zaraz po niej, jak to się mówi, urugwajska, tak? <laughs> No, więc ta strefa już jest chyba przynależna Urugwajowi. No nie wiem, nie znam się. A to jest cała tutaj hala już po kontroli, po odprawie, po wszystkim. No, już jestem na statku, zaraz ruszamy. Ale buja normalnie, jakbyśmy na morzu byli, a to tylko rzeka. Już jesteśmy w połowie drogi między Buenos Aires a Kolonią. To nasz stateczek, którym przypłynęliśmy tutaj. No i już jestem w Urugwaju. No a tam na statku to, co mówiłem, co mnie nie było słychać, bo wiatr mnie zagłuszał, to mówiłem, że już jesteśmy w połowie drogi między Buenos Aires a Colonia de Sacramento. Colonia de Sacramento to jest po drugiej stronie Buenos Aires, jakby po drugiej stronie rzeki, a teraz będziemy jechać jeszcze autobusem do Montevideo. No tu po tej stronie terminal tak wygląda, coś podobnego jak na małym lotnisku. A tam już autobusy czekają nasze, które nas zawiozą do Montevideo. To jest taka łączona podróż, prom i autobus. No teraz tak na oko jakieś 2 godzinki jeszcze będziemy autobusem jechać. Mniej więcej tak wygląda Urugwaj. Jedziemy z Kolonii i cały czas tak właśnie pola, lasy, no takie lasy, no takie <laughs> lasiki powiedzmy.
No, dopiero po 2 godzinach jazdy przez taką pustynię zostało nam 15 minut do Montevideo i zaczęło się coś dziać, jakieś zabudowania, jakaś cywilizacja. No i jestem na dworcu autobusowym w Montevideo. Teraz autobusem muszę na kwaterę.
Joven, por supuesto, siempre y cuando ustedes lo permitan, ¿verdad?
W autobusie miejskim.
Y sin compromiso.
No i już dotarłem na miejsce. To za mną tam, o, to jest apartamentowiec taki, w którym na drugim piętrze mieszkam sobie. Przeszedłem dosłownie 30 metrów i już widać Atlantyk. O, tutaj za mną. To jest właśnie Atlantyk. Fajne miejsce. To za mną to jest Plaza de Independencia, czyli Plac Niepodległości. Jeden z głównych placów, o ile nie najgłówniejszych tutaj w Montevideo. A powiem wam teraz na temat cen, bo słyszałem, że Argentyna jest taka sobie średnio droga, natomiast Urugwaj jest podobno drogi. No więc właśnie byłem w supermarkecie i sprawdziłem. No dla porównania popatrzyłem sobie na takie paczkowane gdzieś po 100 gram ceny wędlin, serów. No to w Buenos Aires kupowałem za paczuszkę gdzieś tak w okolicach 1 do 1,5 dolara. Natomiast tutaj 2,5 do 3 dolarów za taką paczuszkę, czyli faktycznie jest drożej. Taki napój na przykład izotoniczny litr 25, tam płaciłem dolara, a tutaj zapłaciłem właśnie 3 dolary za taki sam napój. Jest różnica, tu jest naprawdę drogo. Albo na przykład taki Subway. W Argentynie, w Buenos Aires płaciłem w Subwayu za kanapkę jakieś 2,5 dolara, a tutaj 4 dolary podobna kanapka. Jezu, jaki tutaj wiatr dmucha. Już mi 2 razy czapkę z łepetyny zdmuchnęło. <laughs> A wracając do tych cen, to trzeba jednak oddać sprawiedliwość, że ja to przeliczam z tego kursu, po którym wymieniałem dolara, który się nazywa Blue Rate, nie? On był dużo korzystniejszy. Gdyby liczyć po tym oficjalnym, to powiedzmy, że te ceny byłyby porównywalne, może nawet w Buenos byłoby odrobinkę drożej.
A skąd my to znamy? Pani Dacia, tak? To jest Renault 12 tak naprawdę. Dacia była produkowana na licencji. A teraz w takie trochę boczne uliczki się zapuściłem. Idę do Playa de los Pocitos. To jest taka najbardziej znana plaża. Byłem umówiony na spotkanie z takim Polakiem, który tutaj mieszka w Montevideo. Pozdrawiam cię, Jan, ale niestety właśnie dostałem wiadomość, że nie może, bo jakiś problem ma, który musi rozwiązać, nie może się spotkać. No trudno, myślałem, że pogadamy trochę przed kamerą też. A ta droga za mną, która idzie wzdłuż wybrzeża, nazywa się Rambla Republika Argentina. To właściwie to jeszcze jest ujście rzeki Rio de la Plata, ale tak naprawdę to już chyba można powiedzieć, że to jest Atlantyk, prawda? Tutaj ludzie noszą takie zestawy do robienia yerba mate. Tam jest w tym ten kubek taki do picia z rurką i termos z gorącą wodą. Sobie dolewają z tego termosu i podciągają. Ale to jeszcze nie jest ta plaża, na którą idę. Ta plaża, na której teraz jestem, nazywa się Playa Ramirez. Tutaj znowu zestaw do yerba mate. Wiecie, co mi tutaj przypomina to miejsce, to Montevideo? Tak troszeczkę mi to przypomina Wyspy Kanaryjskie i Las Palmas. No, budownictwo, architektura, roślinność.
Jest! Dogoniłem słońce. Już myślałem, że mi się to nie uda. <laughs> Tutaj kawałeczek dalej jest już cień niestety. Patrzcie, jak ładnie, nie? Kurczę. Marzenie. To jest plaża, która się nazywa Playa Pocitos. Taka tutaj najbardziej w Montevideo znana. A tu zobaczcie, jaki widok w drugą stronę. Jestem już właściwie w strefie cienia. Dopiero co było jeszcze 10 metrów oświetlonego, a już jestem w cieniu. Właśnie łapię ostatnie promienie słońca, które jeszcze z nad budynków <laughs> się wychylają. Zaraz będzie zachód słońca i przy okazji się trochę relaksuję. <laughs> Podziwiam widoki. No i pomyśleć, że dzisiaj jest 19 lutego, nie? Kurczę, pogoda super. <laughs> Tu znowu zestawik. Tak ulica żyje wieczorem.
Bailalo pintado, bailalo pegado. Y para el otro lado, y de lado a lado. La adrenalina que le da cuando le sube, baila bien afincado. Y es que todo el cuerpo se le enciende.
A tutaj, o, jaki kucharz mechaniczny. Coś tutaj będzie warzył w kociołku. <laughs> I ptaszysko jakieś metalowe. Musi ciężki być, skoro z żelastwa zrobione. Ciekawe jak lata. Proszę pana, proszę coś zagrać, panie pianisto. No, coś nic nie słychać. No i taki to szalony był dzień dzisiaj. Po tym Montevideo się nachodziłem. W tą jedną stronę szedłem, to prawie 8 kilometrów zrobiłem. <laughs> Z powrotem już autobusem wróciłem. W kolejnym odcinku dalsza część zwiedzania Montevideo, a teraz kliknij. Po prawej stronie masz linki, jeśli chcesz zobaczyć poprzednie albo następne odcinki.